No dobra, zatrzymaliśmy się, zrobiliśmy sobie przerwę w takim spokojnym miejscu przy wale i powiemy Wam teraz trochę właśnie o tym samochodzie, bo tak jak do tej pory nagrywaliśmy jakieś urywki, że co robimy, tu koła, tu coś tam, a w sumie to tu, że kupujemy, także tak na spokojnie dla zainteresowanych, więc jak kogoś ta tematyka nie interesuje, to oczywiście może to pominąć.
Jeden wielki miszmasz był.
No więc zacznijmy od tego na spokojnie, jaki to jest w ogóle samochód, marka, model, wersja, nie wiem, to może Tomek.
Nissan X-Trail jest to model T31 z 2007 roku produkcji, ósma rejestracja. Pierwszy właściciel.
Listopad 2008 jest rejestracja, więc można powiedzieć, no że
Końcówka roku, prawie, no niby zrobiony, <laughs> w sumie 2 lata jest młodszy przez to, że był, no tak, jest jak jest.
no właśnie, dlatego to mówię, że trochę no przestał.
Silnik 2.0 DCI, jest to diesel o mocy seryjnej 150 koni, no ale gdzieś tam po drodze któryś z właścicieli podniósł jego moc na ponad 190 koni, no więc no żwawy jest, da się to czuć, jest żwawszy niż takie inne samochody, które oglądaliśmy. No i cóż, no z takich bajerów to ma szklany...
Poczekaj, jeszcze może no, chill.
A, chciałem już pokazywać.
Z jakim przebiegiem go kupiliśmy?
191, 2, coś takiego.
Tysiące kilometrów.
Tak, sprawdzę.
Tomek będzie sprawdzał.
Tak. Na razie jeszcze nie widać. Jest napisane, że oil good.
No to zawsze dobra informacja.
No dobra informacja.
Bluetooth connected.
Teraz ma 191 344, więc... A my zrobiliśmy jakieś 600 km nim, tak plus minus. No to możecie sobie odjąć i mieć wynik. Około 190.
No dobrze, gdzie go znaleźliśmy?
A mam odpowiedź na pytanie, czy jednym ciągiem lecimy?
No, odpowiadać.
Dobra. Znaleźliśmy go na Facebooku.
Tak, znaleźliśmy go na Facebooku. Ile kosztował?
21 500 zł.
Tak, wystawiony był za 23... Za ile?
Nie, jakoś tak.
23 200? Chyba 23 200, ostatecznie stanęło na 21,5, tak?
Tak.
To jest to. Co jeszcze może Was zainteresować? Może dlaczego akurat takiej kupiliśmy, bo nie jest chyba to jakiś popularny, tak mi się przynajmniej wydawało, że nie jest jakiś popularny model.
No w sumie tak.
No więc dlaczego? No to w sumie jest długa historia dlaczego, <laughs> bo przechodziliśmy przez najróżniejsze, ale no w sumie z takich najważniejszych kryteriów to chyba dlatego, że po prostu jest on takim no wyższym samochodem.
No to <laughs> bardzo przez przeróżne samochody. Wyższym, z napędem 4x4, z dużym bagażnikiem. I teraz jak popatrzycie na konkurencję, czyli Nissana Qashqai'a, mały bagażnik. Znaczy konkurencję, model pokrewny. Konkurencja, no to niech będzie jakiś Citroen, no to brak napędu 4x4. Coś nam się piesek wierci.
Brak napędu 4x4. Jak popatrzycie na Volkswagena Tiguana, no to mały bagażnik, no i cena trochę do góry wywindowała.
No i tak można wymieniać i wymieniać.
I wymieniać, i wymieniać, więc
Generalnie no to wydaje nam się, że stosunek ceny do tego, co oferuje ten samochód, no wypadło to najkorzystniej.
no.
No może nie jest to jakiś model idealny i jakiś nasz, no nie wiem, wymarzony ze wszystkich na świecie, no bo raczej nie. Aczkolwiek porównując no, z tym, co jest w naszym zasięgu i z tym, co oferuje rynek, no to naprawdę stanęło na tym, że chyba najbardziej nam właśnie na nim zależy. No i jest on też dla nas po prostu osiągalny, więc zamiast sobie odpuszczać na przykład właśnie ten napęd 4x4, czy żeby kupować na przykład zwykłe kombi, a nie suwa, no to woleliśmy jakby z tego nie rezygnować, tylko wybrać właśnie tego X-Traila czy tam X-Traila, no bo po prostu był on w takich no granicach cenowych dla nas akceptowalnych. O tak.
Samochód ten kosztował, jak słyszeliście, 21,5 tysiąca, no ale też nie jest bez wad. Aczkolwiek, jak oglądaliśmy, a kilka tych Nissanów oglądaliśmy, to były też w cenach podchodzących po 40 tysięcy, ale to miały albo bardziej zajechane po prostu wnętrze, jakby ktoś całkowicie o to nie dbał, a ciężko byłoby to doprowadzić do stanu użyteczności, tak aby po prostu miło się na to patrzyło. Inny natomiast był z każdej strony porobiony, gdzieś tam porysany, stan blacharski, tak, z każdej strony był porobiony, a to drzwi wymienione, a to błotnik coś tam źle spasowane, a dwukrotność
Stan blacharski był taki, no. A jeszcze trzeba dodać, że był właśnie 2 razy droższy od tego.
dwa razy droższy. No dobra, był młodszy o te kilka lat, no ale no bez przesady, tak.
No co z tego, jak wnętrze bardziej wyeksploatowane, z zewnątrz cały jakiś porobiony, powymienione elementy, czy jakieś tam malowane, klepane.
Tak. No coś,
No więc stwierdziliśmy, że jak ten kosztuje 20,5, to nawet jak tam w niego, nie wiem, dychę włożymy, no to i tak nie wyjdzie tam ta kwota, tym bardziej, że w tamtego znowu trzeba by było jeszcze włożyć.
to i tak nie wyjdzie tam ten samochód. No bo w każdym trzeba włożyć. Logiczne, że nikt dobrego nie sprzedaje przeważnie. Mało kiedy trafi się taka okazja, że wszystko jest na tip-top. Tylko no, ludzie chcą już, jak już się coś kończy, klocki, tarcze, cokolwiek innego jest już na zużyciu, to się tego pozbyć, żeby tych kosztów sobie nie generować.
No tak, no to w sumie logiczne.
Normalne, logiczne.
No kupując używany samochód, czy pewnie cokolwiek innego, no to trzeba się z tym liczyć.
No dobra, przejdźmy może do faktów, co w nim nie działa, albo nie działało.
Ja jeszcze chciałam tylko dopowiedzieć, bo może tak zamotałam, że dlaczego wybraliśmy ten samochód, ale głównie mi bardzo zależało, żeby to był SUV, bo ja zawsze chciałam mieć SUV-a, po prostu samochód wyższy, w którym się wygodniej siedzi,
Jeszcze powiedz, co to znaczy wygodniej siedzi.
wygodniej, no po prostu wyżej się wsiada, wyżej się siedzi, też nogi się ma no bardziej tak pozycję wyprostowaną, jak na fotelu
Czyli jak sobie przypomnicie film z Nałęczowa, gdzie Ula nie mogła, tak.
Nałęczowo, gdzie ja narzekałam, że mam długie nogi i z tyłu mi się niewygodnie siedzi. <clears throat>
Tak tutaj będzie się Uli siedziało akceptowalnie.
Coś leci tam.
Jakiś helikopter, możecie go słyszeć, bo trochę uchyliliśmy okna, bo jest dzisiaj strasznie gorąco.
No.
No więc ta pozycja, no i ogólnie, no my też jesteśmy, pewnie zauważyliście, jak nasz tryb życia mniej więcej wygląda.
Może poczekaj chwilę, niech przeleci.
Więc generalnie no my lubimy różne wyprawy, kempingi, jakieś tam offroady, takie tereny nie do końca cywilizowane. Więc no za każdym razem zastanawialiśmy się, czy w dany teren możemy wjechać, czy z niego wyjedziemy, a trzeba też wziąć pod uwagę, że jednak Citroen C5 no miał tą opcję podwyższenia, więc też to nie był taki niski samochód jak powiedzmy, nie wiem, jaki jest niski Skoda Octavia, czy no jak większość takich kombi, jakiś tam Passat, no bo jednak miał tą możliwość.
No jakikolwiek z nich to.
Sorry, ale właśnie samochód praktykuje prawdziwy offroad i jakieś tam,
Jezu. Tak. No i wjechał sobie na górę tam.
no. Więc takie to mamy obserwacje, a miało być spokojnie.
Takie obserwacje, o.
Nie wiem, czy chyba bardziej w tą stronę.
No okej.
No, więc Citroen C5 i tak to miał tą opcję podwyższenia. I mimo tego, no, że był samochodem dosyć starym i już no, sfatygowanym, można <laughs> powiedzieć, no to to był samochód bardzo komfortowy, miał właśnie dużo przestrzeni, też ta pozycja była całkiem wygodna, fotele były wygodne, także ja powiedziałam, że po prostu nie chcę zamieniać tego samochodu no, starszego na jakiś nowszy, droższy, a gdzie jednak ten komfort ucierpi. No i w sumie no, analizując to wszystko, odpuściliśmy jakieś takie standardowe właśnie Passaty, Octavie, jakieś tam Seaty Exeo, no bo po prostu tam na pewno ten komfort by ucierpiał, nie byłoby nic więcej poza tym, że po prostu byłby nowszy, no ewentualnie byłby właśnie kombi, więc większy bagażnik. No ale generalnie stwierdziliśmy, że jednak SUV to raczej jest dla nas to, czego szukamy.
To czego, tak, tego czego szukamy, potrzebujemy.
No i zdecydowaliśmy się odpuścić jakieś zalety typu właśnie super spasowane wnętrze, na czym Tomkowi bardzo zależało, bo w samochodach, jak to się mówi profesjonalnie, wagowskich.
Nie, no są takie wagi, ale o co chodzi?
<laughs> No, że no właśnie, że w Skodach, w Volkswagenach, w jakichś tam BM-kach, no wagach.
No to tak. W wagach, no okej. Nie, BMK to nie.
No, ale nieważne. No to to wnętrze jest zawsze takie piękne, dopracowane i jak wsiadaliśmy na przykład w 5- czy w 7-letni samochód, no to nie było w ogóle widać śladu użyteczności.
Skoda, Audi, Seat.
Co?
Co? Zużycia.
Śladu zużycia. <laughs>
Użyteczność może i była.
No, więc wszystko faktycznie było piękne i jakby w ogóle nikt tam wcześniej nie siedział, no ale stwierdziliśmy, że dla nas to się aż tak bardzo nie liczy w stosunku do tych innych walorów.
No, to przejdźmy do faktów.
Dobra, teraz ty. <laughs> Ja się nagadałam.
<laughs>
Więc oddaję głos Tomkowi. Tomek teraz opowie.
O tym, co w nim nie działa i to, co wiedzieliśmy, że nie działa, no i to, co wyszło jak na razie w praniu.
Czyli ewentualne jakieś inwestycje.
Tak.
No nie, nie inwestycje, wydatki po prostu.
Wydatki. Wydatki na ten samochód, co tutaj wyszło takiego? No więc tak, podczas zakupu, z informacji, jakie uzyskaliśmy od sprzedającego, miał nie działać tempomat.
Miały być zrobione hamulce, jakieś tam rzeczy w zawieszeniu. Sprzedawca, ten chłopak, mówi, że to co by, jeśli miało być coś do zrobienia w zawieszeniu, to on by to zawsze robił, bo on nie lubi, kiedy coś mu tutaj, nie wiem, stuka, puka, tak.
Stuka, puka, że jest wyczulony na to.
To więc on takie rzeczy porobił i no i racja. No i są tarcze z przodu, z tyłu zrobione jako nowe. Też mamy wymienione klocki do tego, czyli cały komplet hamulców został wymieniony. No okej. Jeśli chodzi o zawieszenie, no to jakieś tam gumy przy wahaczach powymieniane. No ale o tym zaraz wrócę. Do tego wrócę, jeśli chodzi o zawieszenie. Z informacji tempomat miał nie działać, no i nie działa. No ponoć naprawa tam 5 stówek czy coś w tym rodzaju, miałoby się to zamknąć tak szybko myśląc, prawda, pytając się ludzi, którzy mogliby to naprawić, no to coś koło tego powinno się udać naprawić. No rzeczywistość wyszła inna. No i w sumie chyba to wszystko z naszej wiedzy, jaka była nam przekazana na tamten czas.
No nie, nie było opon zimowych, więc to na pewno wiedzieliśmy.
A.
Były stalowe felgi, ale nie było opon, więc to wiedzieliśmy, że na pewno z 1,5 do 2000 mniej więcej trzeba będzie od razu na wstępie włożyć, no bo kupowaliśmy go zimą.
Mhm. Będzie trzeba wydać. Mhm.
No wiadomo, tego jakieś tam kołpaki, no ale też powiedzmy, że nie są jakieś tam nie wiadomo jakie pieniądze, no ale dobra, no to też kupiliśmy.
To nie jest obligatoryjne też, da się bez tego jeździć, ale zdecydowaliśmy się też na zakup kołpaków, ale zresztą zaraz zobaczycie, co my tutaj mamy, co dokupiliśmy.
Ale głównie takie największe wydatki i takie rzeczy do zrobienia to miały być opony i tempomat.
Przechodzimy do tego etapu, co w nim nie działa. No to cóż, po zakupie okazało się, że przy prędkościach autostradowych około 130-140 na godzinę podczas hamowania kierownica zaczyna drżeć, co przy prędkościach, tak jak mówię, 80-90 nie wyszło i z każdym hamowaniem to się pogłębiało. Coraz głębsze i głębsze było. No dobra, okej, coś tam się zaczęło dziać. No dobra, no to wiemy, że coś tutaj jest na rzeczy. W praktyce wyszło na to, że sworzeń wahacza do wymiany taki luz miał, że w tym momencie, kiedy już udało nam się dojeździć i tak jakieś te 500 km nim zrobiliśmy, to podczas wymiany ten sworzeń wahacza był już tak wybity, że widać było to na własne oczy, że coś tutaj nie gra. No więc od razu lewą i prawą stronę zrobiliśmy w komplecie, bo druga też już miała pojawiający się luz. To z tego co wyszło. Z klimatyzacji dowiedzieliśmy się, że teoretycznie działa. No nie było tego jak sprawdzić, no bo jak kupowaliśmy, to chyba było minus 10, więc nie dało rady zweryfikować tego, czy to chłodzi, czy nie chłodzi. Ale mamy informację, że został dołożony dodatkowy przycisk, ponieważ tego obecnego nie udało się po prostu przywrócić do działania. No więc przyjęliśmy to takim, jakim jest. Sprzedawca podczas jazdy próbnej wziął nas na przejażdżkę po offroadzie, mówi, możecie sobie tutaj sprawdzić. No niczego, można powiedzieć, nie ukrywał, więc nic nowego takiego nie wyszło.
Więc zaufaliśmy mu po prostu też z tą klimatyzacją. No ale w praktyce okazało się, że kompresor klimatyzacji nie załącza się.
Znaczy to w sumie jeszcze nie wiemy tak do końca, no bo może faktycznie przez to, że jest niska temperatura, tak? Tak rozmawialiśmy, że może...
Może. No jest coś, mimo wszystko, było coś grzebane, nie wiadomo, czy do końca to działa, więc trzeba się nad tym pochylić. Wstępnie można powiedzieć, że nie działa, bo inaczej to powinno pracować, chyba że ktoś inaczej naprawdę to podłączał, tak że nie jest to w taki sposób klarowny zrobione. To tak z klimatyzacją, że raczej wydatek na lato będzie trzeba jakiś ponieść. Końcówki kierownicze mają minimalny luz, w tym momencie jeszcze niewyczuwalny. No ale na kierownicy niewyczuwalny, natomiast pod samochodem jak dotkniecie tej gumki i poszarpiecie kołem, to czujecie, jak tam to się minimalnie przesuwa, więc na wiosnę też będzie trzeba się naszykować na jakąś zbieżność, wydatek na tę wymianę tych końcówek, zbieżność. No i w sumie do tego jeszcze co nam wyszło?
No i z tempomatem wyszło, że to jednak nie jest taka prosta sprawa.
A, z tempomatem wyszło tak, że sprawa nie jest prosta, że to nie jest sprawa raczej, też nie jest to sprawa przesądzona, że tak jest i koniec, kropka. Natomiast wyszła taka sytuacja, że ten tempomat przekazuje, informacja z kierownicy przechodzi do komputera pokładowego, który przechodzi do komputera silnika, ale nie ma informacji zwrotnej. I to oznacza, że jest albo problem z tym komputerem silnikowym, który jest przy silniku, który steruje tym silnikiem, albo to jest wina niedopracowanego chip tuningu, który kiedyś został wykonany. No więc sprawa dość skomplikowana, nie taka prosta, że coś się odczepi, podczepi i będzie działało, albo się wymieni guziczki w kierownicy, które nie przekazywały informacji. Otóż nie, no to sprawa jest bardziej skomplikowana, więc będziemy dłubać. Szkoda byłoby nie mieć tempomatu, gdyż w Citroenie wystarczyło kupić manetkę za stówkę, czy tam niecałą nawet, pojechać do pierwszego lepszego programisty, który by się zajmował, mógł zająć tym tematem, zaprogramował to za drugą stówkę i za 200 zł był tempomat i do tej pory działa. Więc tutaj nie wiadomo w ilu set tysiącach to się <laughs> zakończy.
Może w ilu set złotych albo w ilu tysiącach raczej.
Złotych. Nie, no właśnie tak specjalnie, wiesz, trochę hiperbolizuję, bo nie wiem, ile to wyjdzie, czy to będzie 500 złotych, czy 1000 złotych, czy ile złotych, to ciężko powiedzieć. No ale takie coś wyszło. A, i jeszcze jedna sprawa, na przykład radio wyszło, że płyt nie odtwarza. Więc po prostu zmieniarka, która w nim jest, nie potrafi ich ani pobrać, ani wypluć, tylko coś tam rzęzi, rzęzi i
Być może jakaś płyta tam po prostu utknęła, ale to akurat sprawę łatwo rozwiązaliśmy, bo po prostu kupiliśmy sobie zwykły transmitter
transmitter firmy Rockmoder B301 bodajże,
za 70 tam parę złotych
parę złotych. Nie ma szumu tego, który był taki specyficzny dla tych transmiterów z niższej półki cenowej, chociaż też nie, z wyższej półki cenowej również jest szum.
transmiterów.
Po prostu recenzje mówiły, że tutaj nie ma szumu i było to słychać, że nie ma tego szumu.
Tak, więc to akurat już to radio działa, tylko nie działa ta zmieniarka, ale w sumie te płyty i tak nas denerwowały, no bo kto w dzisiejszych czasach nagrywa na płyty, no my w Citroenie już się przyzwyczailiśmy, ale jak możemy mieć taki transmitter, to tam już ta zmieniarka to powiedzmy, że pikuś. No więc takich największych mankamentów, no to problem z tym tempomatem, że nie jest to oczywiste, no i z tą klimą nie wiadomo jak się rozwiąże. Co z takich, no można powiedzieć, bardziej negatywnych rzeczy. Natomiast wydaje nam się ogólnie, że ten zakup jest udany, bo tak teraz mówiąc o tych wadach może wyjść na to, że w ogóle masakra.
Tak. Tak.
Ale to nie, po prostu chcieliśmy wam powiedzieć, no, że cena może nie jest wygórowana jak za samochód tej klasy, no ogólnie za suwa.
Masakra, no. Z czym jest teraz problem? Tak.
20 tysięcy, no to nie jest to jakaś kwota, no ale że wiadomo, coś to trzeba włożyć, więc no to nie jest tak, że na tym się kończą wydatki.
No tak, możecie spojrzeć, zobaczcie sobie sami, jak wygląda wnętrze. Na nasze oczy, na nasze, nie wiem, pierwsze wrażenie i ogólnie teraz odczucia, jak w tym siedzimy, jest po prostu przyzwoicie. Nie jest to podarte, nie jest to jakieś
Są jakieś tam ślady jak to się mówi, <laughs> zużycia, ale no to nie jest tak, że jest to jakieś naprawdę zajechane, zniszczone i w ogóle wszystko odpada, bo nie.
zużycie.
Zrobiliśmy sobie, znaczy oddaliśmy samochód na czyszczenie, takie pranie tapicerki, no bo zapach też był taki trochę, no może, no nie, dla nas był nieprzyjemny, nie wiem, czy ktoś tu napsikał jakiś odświeżaczy, czy jakaś wilgoć tutaj wsiąkła może z dywaników, no cokolwiek, no ale po prostu stwierdziliśmy, że po prostu, no, że zrobimy takie pranie i był na takim gruntownym czyszczeniu, więc naprawdę jest odświeżony, wszystko wyprane, wymyte, więc ogólnie już się prezentuje naprawdę fajnie.
Takie gruntowne czyszczenie, tak. No nieprzyjemny by.
Oddaliśmy go też na polerowanie lamp, reflektorów, tak? Przednich i tych, które są właśnie w tych relingach.
Reflektorów przednich i tych górnych halogenów, tych doświetlających.
Więc efekt też naprawdę fajnie, bardzo tak wizualnie go odświeżyło, odmłodziło.
No, odmłodziło o 10 lat.
Także to taki w sumie wydatek nie był duży, a naprawdę fajna zmiana. No właśnie kupiliśmy takie drobiazgi, jak jakieś tam kołpaki, emblematy na kołpaki ze znaczkiem Nissana. Kupiliśmy podkładki pod rejestrację, też żeby były jakieś tam takie fajne, a nie, no nie każda, bo tam każda była inna, więc po prostu żeby to ujednolicić.
<laughs> No tak.
No więc takie,
Myśleliśmy, żeby kupić ten gałkę zmiany biegów, ale jak widzieliście, albo będziecie widzieć, że udało nam się ją po prostu wypolerować w taki sposób, aby była jednolicie czarna, prawda? Wcześniej była tak do połowy wytarta.
no więc to akurat.
Nie było nakładek na pedały, więc noga się ślizgała, trzeszczało.
No ale to wszystko w sumie nagrywaliśmy, to albo będzie było wcześniej, albo będzie.
No tak.
Ale co ogólnie chciałam powiedzieć, takie nasze no, wrażenia z przejażdżek, no bo zrobiliśmy mniej więcej 600 kilometrów.
No coś koło tego.
No i generalnie wrażenia są naprawdę bardzo pozytywne.
Tak.
Cieszymy się z naszego wyboru, że w końcu zdecydowaliśmy się na ten model.
No tak, siedzenia nie są wysiedziane, przyjemnie się siedzi, nie czuć tego stelaża, bo w niektórych tych Nissanach było czuć po prostu, jak ta gąbka pękła i było niewygodnie. Tutaj jest wygodnie.
Ogólnie tutaj są bardzo wygodne fotele, są mięciutkie, więc tutaj akurat jest komfort pod tym względem.
Zawieszenie, no. Zawieszenie przyjemnie wybiera nierówności, tak sprężyście, nie jest jakiś twardy, sztywny, nie wiem jak to określić. No tak jakbyście jechali BM-ką, czy tam Audi Q5 albo czymś podobnym, to zobaczycie, że tam po prostu, no jak jedziecie szybko w zakrętach, to jest fajne, ale ile razy szybko się jedzie w zakrętach i trzymacie się super drogi, kontra trzymacie się drogi akceptowalnie jak w każdym innym samochodzie, a macie ten komfort zapewniony, prawda? No to to jest
No to jest porównywalnie jak w C5, która ma to hydropneumatyczne zawieszenie.
hydropneutyczne zawieszenie. No pod względem komfortu, no zależy na to patrzeć, tam się płynęło, prawda? Jest to trochę inna charakterystyka, ale tu pasażer, tak.
Ale nie ma takiego przeskoku jak w innych samochodach. Więc no tak jak mówię, no ta pozycja fajna, siedzi się naprawdę prosto, jest dużo miejsca, jest przestrzeń nad głową. Ja właśnie lubię tak mieć w samochodzie przestrzeń, a nie, że prawie się głową dotyka dachu.
O właśnie, to teraz wezmę kamerkę i pokażę wam ten bajer. Czyli mamy właśnie to okno dachowe, które wpuszcza więcej tutaj światła.
No jest całkiem duże, to nie jest taki szyberdach, tylko taki...
<clears throat> Tak. Czokuś ma jasno, więc jaśniej mamy we wnętrzu, przyjemniej się, tak.
Możemy gwiazdy oglądać. No jest fajnie, właśnie dużo tych różnych takich
O, problemy techniczne.
Jest właśnie dużo fajnych schowków, więc jest to praktyczne, szczególnie jak my często jeździmy w jakieś dłuższe trasy. No biegasz.
No.
Czy ogólnie, no po prostu gdzieś tam często jeździmy na kempingi, no to no przydają się te schowki, bo można sobie fajnie też zorganizować przestrzeń.
Mhm.
Jest duży bagażnik, także to też super, na pewno pod nasze potrzeby.
Ponad 600 litrów <clears throat> łącznie z tymi schowkami, prawda? Bo jest podłoga dwudzielona. Macie szufladkę, takie korytko, no i ogólnie przestrzeń bagażową. I to wszystko w sumie daje 600 parę tam litrów.
No, także fajnie.
Więc...
Są relingi na dachu, nie ma co prawda bagażnika, ale no można to dorobić nawet samemu jakimś tam niedużym kosztem, więc jest to wykonalne, więc nawet jakbyśmy chcieli bagażnik dachowy zamontować, no to już jest jakby możliwość. No więc generalnie myślimy, że pod nasze potrzeby jest to samochód bardzo adekwatny i myślę, że no będzie nam dobrze służył też jeśli chodzi o prowadzenie, no to fajnie się go prowadzi. Zarówno Tomek ma takie odczucia, jak i ja. Co mnie zaskoczyło, to to jak gładko chodzi kierownica, bo naprawdę jest to takie aksamitne.
<laughs>
Jeszcze no w sumie nie powiedzieliśmy, że on ma chyba manualną skrzynię biegów, tego nie mówiliśmy.
Tak, ale to na pewno widzieli podczas tak, no.
A, no tak, bo przecież tą gałkę pokazywaliśmy.
Jedno z drugiego wynika.
Więc
Tak się zastanawiam, czy coś jeszcze pokazać, powiedzieć.
no powiedzmy, z czasem gdzieś tam na naszych vlogach wyjdzie. Więc na razie takie może trochę chaotyczne, ale podstawowe informacje.
Informacje są przekazane. Z takich ciekawostek to tylna kanapa jest pochylana, więc pasażerowie mogą się zdrzemnąć Albo po prostu się położyć, prawda?
Więc No z tyłu też się fajnie siedzi, może tam nie ma jakoś super dużo miejsca na nogi, aczkolwiek na przykład ja się mieszczę bez problemu, a mam dosyć długie nogi. A ta pozycja już jest taka bardziej wyprostowana, więc nie ma czegoś takiego, że siedzi z tymi nogami tak, no może trochę wyolbrzymiam, no ale w tych niższych samochodach tak jest. No więc no nam akurat zależało właśnie na tych kwestiach, no więc ten samochód to spełnia.
No tak.
No i nie spełnia wszystkiego, bo no może dla mnie on jest wystarczający, no dla Tomka pewnie gdzieś tam bolą te, nie wiem, nieidealnie spasowane elementy, czy trochę to właśnie ta eksploatacja, no ale
No, ogólnie dla mnie cena wszystko rekompensuje, więc jest ok.
no także pod tym względem. No fajnie też, gdyby był automat, no ale wtedy z kolei nie byłoby możliwości, znaczy byłaby możliwość, ale pewnie byśmy się nie odważyli zrobić tego chip tuningu, żeby tą moc podkręcić.
No tak, bo z tego co czytaliśmy, to skrzynie automatyczne większego momentu, no gorzej znoszą ten większy moment, mogą szybciej się wyeksploatować, więc nie ma co na własne życzenie, prawda, podcinać sobie skrzydeł.
No więc też coś za coś. No automat byłby fajny i mega wygodny i też bardzo długo szukaliśmy z automatem. Natomiast no teraz przynajmniej dzięki temu, że on jest w manualu, no to mamy tą moc podkręconą. Także, no jak widzicie, wady i zalety tak jak ze wszystkim, no ale takie info dla Was, gdyby ktoś właśnie, nie wiem, szukał samochodu tego pokroju, no bo zakładam, że skoro oglądacie nasz kanał, to pewnie też gdzieś tam lubicie wyjeżdżać, podróżować i zwiedzać świat, więc jeśli szukacie czegoś podobnego, to możecie się zainteresować, poczytać, może się okaże, że dla Was po prostu też się okaże fajny, więc
Ogólnie. No. No my ogólnie jesteśmy zadowoleni, więc cieszymy się, więc zobaczymy, jak będzie się dalej sprawował, a tymczasem idziemy z Czokusiem na spacerek.
no jak na razie bardzo cieszymy się. Tak, idziemy na wał.
Tak, jak wyjdziemy z samochodu z pieskiem, tutaj przygotujemy się, to jeszcze pokażemy go z zewnątrz, jak wygląda w lepszym oświetleniu. No, to do zobaczenia z kolejnego kadru.
Lecimy.
No więc nasz samochodzik prezentuje się tak. Ludzie, wszyscy, co się...
Ja muszę się wywalę, bo to jest tak ślisko.
<laughs> No to zobaczcie, ludzie tam widzieliśmy, że zawsze odpicowują te samochody, żeby pokazać, przynajmniej na takie coś, z takim czymś się zetknęliśmy na YouTubie. No a my pokazujemy go w użyciu po prostu, więc tak się prezentuje. Więc może nie jest teraz najczystszy, chociaż dzisiaj jak ruszaliśmy, to był bardzo czysty. No, więc taki to jest samochodzik. Bagażnik jeszcze może wam pokażemy. Bagażnik jest taki. U pieska jest tak. Piesek już się nie może doczekać spaceru.
No to lecimy.
No to lecimy.